Siemano wszystkim w nowym vlogu. <laughs> Haha, cieszymy się. Ja w nowych brylkach, słuchajcie, jestem.
Ja się zawsze do ciebie cieszę, to
Do mnie tylko? Ty tylko tak się zawsze cieszysz, ja się zawsze cieszę, bo my się zawsze wszyscy cieszymy, nie?
nie to, że się śmieję.
Nie, absolutnie, bo ja nie jestem śmieszna, tylko zabawna.
Oczywiście.
Słuchajcie, ja też jeszcze jestem chora. Zatoki mam zaatakowane po chorobie, ale już jest mi coraz lepiej. Słuchajcie, piękny dzień. Wyruszamy, słuchajcie, na majóweczkę. Jedziemy na majóweczkę do znajomych. Już część załóg tam siedzi. Jedziemy, słuchajcie, do Rydzewa, na kemping Echo. Także tam jeszcze nie byliśmy. Zresztą my do tej pory zawsze tak robimy, że jeździmy na razie, żebyśmy byli raz na każdym kempingu, bo my świeżaki jesteśmy, to chcemy wszystko zobaczyć i wszędzie być.
Żeby życia nam starczyło.
Żeby nam życia starczyło, właśnie, właśnie, tak, to się trzeba zastanowić nad tym. Słuchajcie, także jedziemy zadowoleni. Sami jedziemy bez dzieciaków, bo dzieciaki, Błażej to oczywiście wiadomo, stary jest, nie chce z nami jeździć, z młodzieżą, nudzi się z nami. Olgutka niestety nie mogła jechać, dlatego że ma treningi, przygotowania do mistrzostw w Zabrzu, także zostaje. Zresztą odwapniony kwadrat jest, to dzieciaki się <laughs> cieszą, że stary wyjechały, chałupa wolna, więc mogą się bawić. Widzę, że telefony, bo już dałam znać grupie, że wyjechaliśmy, więc już piszą nam, gdzie ten. Słuchajcie, planowany przyjazd jest niby na 13, ale wiemy, że to nigdy się nie sprawdza, więc o której będziemy, to będziemy, wyjeżdżamy wcześniej, więc de facto wcześniej też będziemy. I tyle, słuchajcie. I co? I odzywamy się z drogi, albo już nawet później zobaczymy, no. Ja mam jeszcze takie, słuchajcie, dzwonienie w uszach. O, dzwoni do mnie właśnie synek, bo on spał, jak wyjeżdżaliśmy. Dobra, odzywamy się później, tak? Tak.
Zatrzymany pojazd 1000 metrów.
No i słuchajcie, Warszawa minęła nam w 3 sekundy.
Gładziutko.
Gładziutko. Nawet raz nie stanęliśmy na minutę, nie?
Ani na siku.
Ani na siku.
Ani na dwójkę, ani nawet na światłach nie staliśmy. Nawet na minutkę, także o tej porze Warszawę, jechać przez Warszawę to jest nawet, nie ma tragedii. Bo ostatnio to się nastaliśmy w tej Warszawie, także przejechaliśmy już Warszawę i będziemy się za chwilę łapać, za jakieś 30 minut będziemy się łapać z jedną brygadą, która mieszka za Warszawą, więc zobaczymy, czy nam się uda spotkać na drodze, na trasie. A mi powiem wam, że mimo tego, że jest ładna pogoda, słoneczko, to mi jest kurna zimno, bo jeszcze jestem taka osłabiona. I taka jestem nieszczęśliwa, powiem wam. Łukasz się boi, że go zarażę tą nieszczęśliwością.
No.
Może na ciebie to skoczyć jak pchła. To nieszczęście moje na ciebie, bo blisko siedzisz.
Daj spokój.
No.
Nie wprowadzaj z chorej choroby atmosfery. Choroba jasna.
No dobra. Siema. Zatrzymaliśmy się, słuchajcie, na Orlenie na parkingu, bo umówiliśmy się tutaj ze znajomymi. Z państwem Świderki. I czekamy, mają jeszcze 5 minut, także czekamy na nich i dalej jedziemy już razem. Jezu, jak jest, powiem wam, gorąco jest nowa. O, dzwoni ktoś, nie wiem, czy to nie oni. Nie, Justynka dzwoni. Halo? Tak? Ksymena. Bo co? A, no to dobra, to spoko, no. Tak, wszystko jest dobrze. No. Nie, nie. Łukaniu coś Justynka ma zabrać, czy nie? Nic jej nie przychodzi do głowy ani nam.
Dobry humor.
Dobry humor, żebyś zabrała ze sobą. No. Dobry humor. Ja to trochę dzisiaj nieszczęśliwa jestem, bo jestem taka zakatarzona. No, a Łukasz mówi, nie dotykaj mnie, bo skoczy to nieszczęście twoje na mnie, nie daj Bóg. Ale mi przejdzie za chwileczkę. <laughs> Dobra, no to pa. No bo Justynka też z nami jedzie, znaczy ma dojechać do nas, także też ma przyjechać. Patrzę, patrzę za nimi, ale ich jeszcze nie widzę. Także jeszcze wszystko. Zobaczcie, jak stanęliśmy. Tu, a my tu. Łukaszek, do łazienki muszę iść sobie nosa przetrzeć.
To idź.
Muszę, słuchajcie, sobie nosa przetrzeć, bo od tego kataru i tego wszystkiego mam pęknięte z boku nosa i muszę sobie to kremować i przecierać. O, tu i tu. I mam tutaj, kurna, ręcznik mi na głowę wyleciał. Dobrze, to nie szklanka, bo mnie zabiła. Mam tutaj Co ja tutaj mam? Ty kremik tu mam. O, jest trochę wody w tym. O Jezu, wiecie, jak to boli? Zresztą każdy, kto ma duży katar i chorował i ma coś takiego, to wie, że to boli. Taki pęknięty nos. No i taki krem z brzozy mam, może mnie uratuje. O. Straszne to jest. Nienawidzę mieć kataru. Zresztą chyba każdy. Jeszcze przy katarze to głowa boli. Dobra. Taki jest syf w szafce jak... O, słyszycie, jak tir odjeżdża? Taki syf jest w szafce zawsze, jak się jedzie. <laughs> Wszystko jest na górę, na ten. Nos wysmarowany. Dobra, idziemy, czekamy na świderków. O, zobaczcie, jak odjechał tir. Może się kawusi napijemy, co?
No dobra.
Zapraszasz mnie na kawusię?
Tak.
My mamy swoją. O, kawusia. To idę, wiesz co, nalejesz? Tylko na dworzu? Ech. Może kubeczki wezmę, co? Nie? Nie brać? A nie będzie ciekło z tego później?
Po łyku się
Łyku. A dobrą zrobiłeś kawunię?
Bardzo dobrze.
Głupie pytanie, ty zawsze robisz dobrą kawunię, nie?
Właśnie.
No, trochę mi lepiej.
Proszę. A co ci było źle?
No mówiłam, że jestem nieszczęśliwa.
A ja cię nie słuchałem akurat.
Nie odpowiadasz mi, nie słuchasz mnie? Ty też jesteś psychol.
Bałagan tu robi.
Ja zawsze robię bałagan w trasie.
Bałagan. Właśnie.
Błażej.
No.
I jadą. Zobaczcie. Rowery wzięli, a my nie wzięliśmy.
No właśnie.
Zapomnieliśmy rowerów.
Ja ci mówiłem.
No. O. Słuchajcie, uwaga, tir. Nie tir. Musimy się dać wyprzedzić, bo my nie wiemy gdzie jechać. A Rafałek wie.
Widzisz, kochanie, zobaczcie, drogę na Mazury. Do tej pory było super, nie?
Tak, do tej pory było.
Tak, o 20 km sobie wydłużyliśmy trasę, ale pojechaliśmy taką trasą, że mieliśmy ładniutko, a teraz się dopiero zaczęło. Powiem wam, że już skoczyliśmy raz, aż tu słyszeliśmy talerze.
Nie, no nie gadaj, no ty uwierzyłaś w to, że to talerze?
Kotek, a dlaczego miałabym w to nie uwierzyć? Nie powiedziałeś mi, że to nie są talerze.
Jesteś głupi.
Głupiutka jestem, no. No, także... A wiemy w ogóle, gdzie jesteśmy? Co to za miejscowość?
Orzysz.
Jak?
Orzysz.
Orzysz. Orzysz, zrób sobie drogi, bo masakra w ogóle tu jest jakaś. Także jedziemy sobie. To jeszcze teraz minęliśmy samochód, który, słuchajcie, naprawiał te dziury, to znaczy kleił, wyrzucał coś z siebie, udawał, że naprawia, wyrzucał coś z siebie, takie klocki, ciapki takie robił na te dziury, nie?
Udawał, że naprawia. No.
<laughs> Także naprawiają. <laughs> Będzie dobrze chyba. Już niedaleko mamy, słuchajcie, bo jeszcze tylko pół godziny mamy do celu. No, ale czyń się, czyń się.
A ja takie coś ich dostałem, o.
O, zobaczcie, Ukanio dostał bransoleteczkę też, poczekaj Ukaniu, z napisem Ukanio, a druga APR Radom. No, ja mam też, ja mam cały czas tutaj, o, u siebie. No. Dobra, pół godziny do celu, słuchajcie, mamy. Mamy teraz, jedziemy, teraz już są takie prawdziwe Mazury, nie? Już jesteśmy na Mazurach, czy jeszcze?
No tak.
No tak, wiadomo. Co byś mi nie powiedział, to w to uwierzę. Bo głupiutka jestem. No i słuchajcie, mamy minutę do celu. Jesteśmy Rydzewo, słuchajcie, w Rydzewie jesteśmy. I szukamy kempingu Echo. Echo, Echo.
Mazury cud natury, słuchajcie. Na Mazurach pięknie zawsze. Chyba jeszcze za wcześnie na komary, nie? Nie zjedzą nas. O, jest coś. Zatrzymujemy się, czy nie? Nie, patrzcie, już się zaczynają jeziorka. Wcześniej się zaczęły, ale teraz już...
To jest to jezioro właśnie.
To jest to? A wiemy w ogóle, co to za jezioro? Jeszcze nie wiemy.
Jak nie wiemy.
Jak wiemy? Nie, nie wiemy?
Nie.
Wiemy, tylko nie powiemy. Tak, wiadomo, że wiemy. My to Łukaniu prawie nic nie wiemy.
Niegocin.
Co?
<clears throat> Jezioro Niegocin.
Nie, Negocin?
Niegocin.
Niegocin. No i dobrze.
Tak, tu prąd obtaniają.
No, tu wszędzie każdy ma za darmo prąd. I dobrze, bo gaz nam zakręcili. No i co?
Jest.
Skręcamy. O, jest tu, słuchajcie, jest kemping. Nad samym jeziorkiem jest. Wjeżdżamy właśnie, będą wjeżdżać. Wąska brama, nie? Trzeba normalnie jak tirem zachodzić. Zobaczcie, jak świderki zachodzą. Dytka macha. Wąsko tu jest. Wąska droga, wąska i tylko gąska mogłaby przejść przez tą wąską drogę. Kemping Echo Rydzewo. No i jedziemy. Pięknie. Jest po prostu pięknie.
Ładnie, nie?
No, ładnie? Ładnie to jest w ogóle nieadekwatne słowo do tego, co tu w tej chwili jest. Zobaczcie. To jest tak jakby prywatna działka, wiesz? Ten kemping.
Mhm.
Dobra, musicie się chyba i zameldować, nie? Żeby tam w ogóle gdzie oni są? Trzeba zapytać.
Gdzie oni są i co oni myślą?
Tak. Łukaszek się idzie dowiedzieć, gdzie stoją nasi. Zabić mnie chciał. Przyczepą. O, następny chce mnie zabić. Po wodę pojechali. Zobaczcie, jak tu jest pięknie, plac zabaw. A my będziemy stać nad samą wodą. Właśnie tam idę.
Kuba <laughs> już dzwoni.
Tak? Halo? No siema. Co tam? A, poznałeś mnie, Kubuś? <laughs> No już ustawiamy się tutaj, tylko że my się przy kuzynostwie rozstawiamy. Daję ci Grzesia, to ci powie.
Elo? Wiesz co, bardziej po prawej stronie, nie? No, także wiesz, każdy się rozstawia gdzieś ten, bez nacisku, nie, wiesz.
Zobaczcie, jakie cudowne.
No, pewnie tam wszystko to będzie punkt zborny, wiesz. A
Ale nie, może i nie.
Nie, tak samo macie.
Nie, dobra.
Nie, no cofnąłem trochę, wiesz?
Panowie się starają.
Ładnie?
Bardzo ładnie. Piątka z plusem.
Tylko Mario trawę dopiero jutro przywiezie.
<laughs>
Ma moją.
Ty, ale tu Mario stanie obok?
No Mario tak wzdłuż stanął, nie?
Dobra, dobra, no.
Każdy chce przy bandich.
No! <laughs> No tak, wy chcecie po prostu od razu przy naszych blaskach się ocieplić.
A jak?
<laughs>
No.
Ale tu jest pięknie. Jezu, jak mi się tu podoba. No, słuchajcie, rozstawieni jesteśmy. Edytka, uśmiechnij się. <laughs>
Ej, a mogę?
Tak. Możesz, nawet głośno.
Higiena caravaningowa, to może być kurna ten. Tytuł na jakiś odcinek.
Nie śmiej się głośno.
Rozkładamy, tak. Rozkładamy grilla. Nowego.
Próbujemy.
No. Muszę coś nagrać na trzeźwego, bo później nie będzie bardzo co.
Ej, później by było najciekawsze.
O, słuchajcie, dziewicze. O. Chyba. Siemano. W nowy dzień. Ale w starym jeszcze vlogu. Łukania śpi. Bo jest 7:00. Łukaszek, wstajesz czy nie? Wiecie, co tak głośno chodzi? Klimatyzacja tak głośno chodzi. Bo nie mamy włączonego ogrzewania gazowego, tylko klimatyzację. I ona się włącza, żeby dobić do temperatury, którą mamy tu ustawioną. Zobaczcie. O 25 i ona się od czasu do czasu włącza. Ale nam to akurat nie przeszkadza. Wczoraj tak rozmawialiśmy ze znajomymi. Mieliśmy wczoraj ognisko. Właśnie oni mówili, że głośne są te klimatyzacje i im przeszkadza. Akurat nam to nie przeszkadza. Zaniu, ty śpisz jak dziecko. Jak dzieci tak mają ręce, to są szczęśliwe. Wiesz? Szczęśliwy jesteś? O Jezu, no to ja cię muszę tu poprawić jeszcze. O, mój pysiorek, mój pysiorek. O, widzicie? Patrzcie, mamy nowe piżamki. Łukaniu ma Batmana. A ja myszkę Miki mam nową. Słuchajcie, 7 rano jest. <laughs> Oczywiście ja to wstaję tak rano z przyzwyczajenia już i ten. Więc stawiam kawkę. Może kawkę się napijemy, co?
No, Slenka, zobacz tutaj.
Co?
A, no tak. Jezu, słuchajcie, zobaczcie, co my tutaj mamy. Zobaczcie, jaki piękny widok. Boże, jest cudownie. Tu są sąsiedzi, których nie ma. Oni stoją tu na stałe w ogóle, wiesz? Wiecie? I patrzcie, jaki piękny, piękny widok. Pięknie mamy, prawda? No, mamy cudownie. Kawkę robię. Napijesz się kawki ze mną? No dobra, to będziemy się widzieć później. Także zobaczymy. Narka. Słuchajcie, a nowość, o Jezu, zobaczcie, jakie jest słońce, że otworzyliśmy i z każdej strony już wpada. A nowość jest taka, że Łukaszek nakazał chodzić bez ciapów. I w ogóle nie mamy tu butów. Mamy dywaniki, które wam wcześniej pokazywałam.
No bo dlatego, że tutaj mamy, o,
I mamy chodzić... Tu mamy. O, tu mamy.
czyściutko.
Tu mamy czyściutko.
Będziemy mieć nowe dywaniki.
Tu mamy czyściutko. Jezu, zobaczcie, jakie cudowne. A na bosaka ja nie mogę tu wyjść, bo ubrudzę nogi. No nie wychodzę jeszcze, ale już jest takie ciepło, że w piżamie w ogóle jest ten. No i mamy chodzić bez ten, w samych syrach. Także taka nowość u nas jest. Mamy białe dywany i mamy białe i mamy mieć całe życie białe i one mają, mamy chodzić w tych. Ja się muszę przyzwyczaić, bo jestem tak przyzwyczajona, że w ciapach wszędzie chodzę, nawet w domu. Robię kawkę. Ząbki myjemy. No i musieliśmy przestawić, bo wiało, słuchajcie. Pokażę wam. A idę myć grilla pod kran. O.
Myślałam, że to jest miseczka na ziemniaki, a to chyba na
No tak, wezmę tą, żeby tam mówić, bo ja nie wiem, czy tą miskę, bo to grill to zaraz, żeby ktoś nie zwrócił uwagi, nie? No, tak przestawiliśmy, bo te już nie wieje, bo wiało z tamtej strony.
Ty, ja nie wiem, czy nie mam twoich butów, kurwa.
No bardzo jest to prawdopodobne, że masz moje.
Za mało.
Za małe, ja mam mniejszą nogę. No. Gdzie tędy? To co, myć tego grilla, tak?
Tak, raczej tak. Udało nam się nic nie odzywać.
O. Ciepła woda, ktoś tu nie dokręcił. I cieknie cały czas. To są takie zlewy, przyszłam z grillem do mycia. Słuchajcie. Muszę sobie nalać wody. Postawię was tu. O.
Nowy jest, to trzeba go myć. Potem pewnie go nie będziemy tak szorować. Wszystko co nowe to na początku się tak myje. A później to już przechodzi człowiekowi. O, panowie jak w garach, a panowie na rowerkach, proszę. O, elegancko. Łukaniu, pomachaj! O, proszę, Rafałek z Łukaniem na rowerki, a my przy garach. <laughs>
Każdy ma swoją funkcję.
No i taka sytuacja. Tak żeśmy się podzielili rolami. O, pięknie umyte. Siema.